Witam was w kolejnym odcinku. Patrzę, z czym ja siedzę w RS1. Widzicie, co tu się dzieje, jak tu koła wystają? To jest demon. To już jest drugi, który się przejadę. Obraz będzie cząs. Sorry, stabilizacji nie ma. Na tym kanale nie ma czasu na stabilizację, bo tutaj się zapierdziela. Jak to mówią, jak to się mówi w sieci, jaki youtuber, takie maszyny do testowania, a ja się bawię. Jadę dzisiaj, wjedziemy sobie za kałużę. Nie będę dużo mówił, bo chcę pojeździć. Ale powiem wam, że jazda tymi sprzętami jest kosmiczna. Jest zajebiście. Ach. Nie ma lipy. I niech ktoś mi powie, że o, bula, ale jeździsz. Gońcie się. Tutaj wszystkiego się uczymy pomału. Partnerem kanału jest Moto-Trip, największy salon quadów, skuterów i motorów właśnie w Małopolsce.
W Małopolsce.
Elka się tu nie sprawdza, nie ma potrzeby użycia tak dużej siły. Wsteczny każdy wie, oczywiście pamiętajcie, zmieniamy je wyłącznie na postoju. Jak silnik troszkę zejdzie z obrotów, nie, że jak się zatrzymamy i mamy jeszcze 1700, dajcie mu sekundę, niech zejdzie to w dół. Wtedy dopiero możemy. Rzecz bardzo ważna i to bardzo dla pasażerów. Bardzo Was proszę, pojazdy nie są wyposażone w siatki, więc ręce, co by się nie działo, jakby się nie działo, na pałąku przed Wami. Nie puszczamy. Jeżeli dla kogoś tu będzie za mało miejsca, pałąk jest regulowany i tutaj tak samo w każdym z tych pojazdów możemy sobie wyregulować, schować go, wysunąć. Pamiętajcie, pasy bezpieczeństwa, jeżeli jest czteropunkt, poświęćcie 2-3 minuty na to, ale zapnijmy go dokładnie, tak żebyście siedzieli bezpiecznie, komfortowo i cokolwiek się komuś wydarzy. Spokojnie, bez paniki, zawsze ktoś do was dojdzie, a jak nie, to was pochowamy. Ubiorą, ruszą.
Jak było z tymi biegami?
Co?
Jak było z tymi biegami?
Jak sobie nie poradzisz, nie pojedziesz.
No dobra, to wbiję. Dziękuję, Robercie, za uwiecznienie tej wspaniałej chwili. O.
Tereny, to poprowadź tak, żeby wiesz, oni wiedzieli, gdzie jechać.
No. Ej, tu tylko wciskam ten hamulec i na H, nie? Ciągnę.
Tak, no.
O.
Dokładnie.
Co, mam już jechać?
Gotowi?
A jak z góry jedziesz, to słuchaj.
Przyhamowuję sobie nogą.
Tak, ale no cały czas, bo on jest silnik pracuje.
No. Jak się puszcza, nie hamuję, jak się puszcza gaz. Ale hamulcem ładnie łapie. Ale gaz dopiero łapie daleko. To więc pomalutku jest super.
Trzeba uważać, żeby coś kurwa z dołu nie wyskoczył.
No, dlatego się wolę wolniej przy tych.
No, bo tu nie wiadomo na tak naprawdę, czy z boku, czy z czego.
Tak.
Wolno.
No. Siema, z tej strony Bula, dzisiaj jeździmy RZR-ami, pierwsza tysiączka do testu. O, ładnie to ciągnie. No kamieni nie ma się co bać w każdym razie w tym. Tam jest taka łuża straszna. No tutaj jest. Ja teraz mało gadam, później wam zrobię podsumowanie. Ale pod gazem się czuję diabła. Ło. No to powiem wam tak w skrócie. Jazda, mega przyjemność. Robi wrażenie.
A czemu tu jest taki duży hamulec? Taki duży hamulec tu jest.
Masz na dwie stopy, wyścigowy.
Tak? A. Ciekawe. Mogę wjechać w błoto?
Wiesz co, jadę go tylko sprawdzić, zaraz wracam do góry, wiesz?
Wjadę sobie w błoto.
To ty je!
W błoto! Dobrze, że mam tu szybę. Trzeba uważać, bo jest nas dość sporo dzisiaj, bo mamy 5 sprzętów do jazdy. No i trzeba uważać. Mam nadzieję, że wszyscy myślą tak jak ja. Mam nadzieję, że podoba wam się na kanale, że jest urodzaj, nie tylko CFK, ale coraz więcej maszynek się pokazuje. Ja mam szansę też pojeździć takimi sprzętami, a nie innymi. Trzeba uważać, jest mega, mega fajnie. Co wam mogę powiedzieć? Różnica między tym a quadem kolosalna. Przede wszystkim zapięcie jest mega, uwaga. Wow! Ale to śmierdzi! Wow! Jest mega frajda, naprawdę. Dziękuję. Dziękuję. O kurwa, jakie pierdolę. Dziękuję Moto-Trip Kraków za to, że mam możliwość pojeździć takimi furami. Dziękuję Polaris za to, że udostępniliście coś takiego jak dla ludzi, żeby mogli popróbować takich maszynek, bo to jest niesamowite przeżycie, naprawdę. <laughs> Zanurzyłem się trochę. No, śmierdzi niesamowicie, ale daję radę. No. Robert jest z młodym. Jedziemy sobie na górę.
Sprzęt jest mega. Ale powiem wam, że no w tym to się można zakochać. No i co, podsumowując ogólną moją dzisiaj przygodę z RZR-ami, no powiem wam, że wspaniały, wspaniały sprzęt, rewelacyjna jazda. Dla mnie marzenie naprawdę spore, żeby taką maszynkę mieć, ale jak ktoś ma możliwości i się zastanawia, nie, niech się nie zastanawia, rewelacja. To jest po prostu coś niesamowitego, czym można pojeździć. Więc jeśli macie warunki na to, żeby taką maszynkę u siebie mieć, no to powiem wam, że bierzcie w ciemno. A na tej RS1 to jest po prostu, kurde, kosmos. Czegoś takiego <laughs> nigdy nie doświadczyłem. Żeby mieć takiego diabła pod nogą, że normalnie kosmos. Ja nie wiem, co wy widzicie, bo ja sam już prawie nic nie widzę przez te cholerne kałuże. O! O! Shit! Ale to jest kosmos. Tak się bawi grupa Q360 Crew. Zostawcie suba za to.
Straszna wilgoć w nim jest. No tutaj to już jest... Przy samym pasie już się człowiek brudzi. W sumie wystarczy tu wsiąść, już jesteś brudny. Jak tu się te pasy poluźnia? O, tu czuć diabła! No. O, tutaj czuć. 180 koni. <laughs> Z góry.
No to co, próba?
Jedziemy?
Uj, no jedziemy. Nagrywa się chociaż?
Nagrywa się. Miga, miga, świeci mi tu na niebiesko?
Tak.
No to się nagra. Jeszcze raz? Żeby nie było, że czyści do domu wracamy. Chce sobie pan przejechać?
Nie, nie, wystarczy.
<laughs>
Wiesz co, nie chce mi się dupy ruszać, bo już wiesz, takie mokre to
No. Dobra, to jedna górę.
się super moc.
A. Ło.
Typowo błotnie. Ech. Zostawię drzwi otwarte, niech wyschnie. Będziemy w majtkach do domu wracać.
Ty widzę, że się już rozbierać.
I guziki pękły.